Witajcie w 11 dniu Vlogmasu. Słuchajcie, tak się dzisiaj zakręciłam, bo przyjechała do mnie mama z siostrą i zajmują mi się dziećmi, więc poszłam w rajzę i przez pół dnia nic <laughs> nie nagrywałam. Ale teraz już jestem, wróciłam, to chociaż mówię, obiad im zrobię. I zobaczcie, co tutaj dzisiaj serwuje kuchnia. Dobra, robimy surówkę. Tutaj jest pokrojona papryka czerwona, żółta, kukurydza i kapusta pekińska. I zrobimy do tego sosik. I Frania mi pomaga. Będziesz jadła kukurydzę? Lubisz? Dobra, niam, niam. I sos zrobimy z jogurt, z bielucha naturalnego, trochę majonezu, trochę soku z cytryny, sól i pieprz. I może trochę musztardy. Tak? Będziesz to jadła? A tu będziesz wkładała? No to wkładaj. Super, dzięki za pomoc. Mieszaj sosik. Co tu dajesz? Soli. Sól, tak? Dobra, może mama, co? Mama. Dobra, i obiad, słuchajcie, ostatecznie <laughs> prezentuje się tak, no nie nagrałam jak robiłam, ale surówka jest taka i są udka takie pieczone z kurczaka, do tego w airfryerze na szybko takie ziemniaczki i buraczki na gorąco. Smacznego, ekipa.
Dziękujemy.
Który to jest tata? Jak ma na imię? Tata. Kacper. Jest ulubiona książeczka Frani od Albika. Kolendy. A włączysz jakąś muzyczkę? O, tu chyba nie działa na okładce, wiesz? Trzeba w środku.
Tak rozciągać go i składać, to wysiłek jest nie lada.
<laughs> Kto tak mówi? Kto to? Kto? Dziadzia.
Czasem to, co ważne, by obrać dobrą jest niedostrzegalne naszym.
Dziękuję. Wow. Super, bardzo fajnie się tą książeczką bawisz. Dzisiaj w końcu bierzemy się za dekorowanie na święta domku myszek, tak Janeczka? Ściągaj dekoracje z tarasu, tu już mają przygotowane dwie choinki, aż wieniec i jakieś lampeczki. A to postawimy tutaj na tarasie może te latarenki. Oj, coś spada.
Żeby ozdobić.
No, żeby ozdobić. A gdzie choinkę postawimy? Może do salonu jedną, co?
Ta jedna malutka do sypialni.
No. Dobra.
Tu.
O, tutaj przy łóżku. A ta duża może do salonu zmieści się?
A ta większa.
No.
Do dziadków, bo dziadki nie mają.
A, do dziadków. No dobra, no to dziadki mają teraz tą i Jania, złap tam ten, bo lampeczki są rozłożone, to palimy. Ja z tej strony, a ty z tej. 3, 3, 4. Ło, świeci. No i mają ozdobione, no i zostaw włączone, super. Dotarłam w końcu do sypialni. We wczorajszym vlogu nie było dekorowania, bo już po prostu byłam zmęczona i nie dałam rady. I tak usnęłam nad montażem. No ale czas zamienić to łóżko na to. No i zobaczcie, w tym roku postawiłam na czerwień. W sumie w całym domu się przewija motyw czerwony. I wiecie co? Pościel świąteczna jest po prostu skromna, bo ma tylko takie delikatne ciasteczkowe ludki. One są szydełkowane z tego, co widzę. No i do tego jest taka czerwona lamówka, tylko tutaj delikatna. I w koło pościeli też jest, ale mi się tutaj schowała przy łóżku. Akurat chyba coś krzywo wyprasowałam. No ja kocham białe pościele i tak na co dzień, bez żadnych tych okresów świątecznych, to mamy albo beżową, albo białą, ale powiem Wam, że kusi mnie taka kraciasta świąteczna. Chociaż tą świąteczną kraciastą myślę, że sobie kupię, ale już na wyprzedażach takich, wiecie, parę dni przed świętami, dlatego że ja jeszcze bym chciała mieć w styczniu tutaj świąteczną, a ja zazwyczaj jak zmienię pościel na taką tematyczną, tak samo jak mieliśmy na jesień tą z grzybkami, to ona po 2 dniach była brudna, bo któraś z dziewczyn coś tutaj przyniosła. <laughs> Nie, chyba Frania Musik. I wiecie, wycisnęła po prostu i trzeba było prać. I ja zanim upiorę i zanim dozbieram, bo nie chcę tak, wiecie, samej pościeli tylko puszczać w pralce, tylko coś jeszcze tam dozbierać, to musiałam zmienić na zwykłą i mnie to denerwowało, więc powinnam mieć dwie tematyczne. W tym roku kupiłam tą szydełkową, a na wyprzkach, tak jak myślę, kupię chyba sobie jeszcze kraciastą, jak będzie w jakiejś dobrej cenie. Ale w ogóle tak ładnie na tym czerwonym to wygląda. Może jakiś nowy spocik do nagrywania <laughs> tutaj. I siedzę w sypialni, więc od razu zrobimy sobie otwieranie kalendarzy. I dzisiaj, mili Państwo, nasz pociąg wskazuje na 11.
Super zabawa jest z tym pociągiem z Mixit. Cieszę się, że go w końcu złożyłam i jest tutaj coś dużego. Ops. I co tu mamy? Słuchajcie, chyba to jest kaszka. Nie? Truskawkowo-malinowa. Fajnie. No, bardzo fajnie. Kurczę, super jest ten kalendarz. I w Kiehl'sie mamy coś tak długiego. Już się fajnie wyciągają te pudełeczka, bo już jest tam trochę luzu. Co to będzie, co to będzie? No i tutaj jakieś mamy takie chyba serum, takie nocne, odbudowujące. I to nie jest takie pudełeczko, nie myślcie sobie. To jest taka próbka, <laughs> ale spoko wytestować. A do świeczek już się dobrałam i nawet upadł mi ten tea light. On jest taki pomarańczowo-cytrusowy, pomarańczowo, nie umiem wypowiadać tego słowa. I naprawdę taki orzeźwiający. To jest chyba mój faworyt jak do tej pory. Szkoda, że w słoiczku takiego nie było. Widzę, że herbatki wczoraj nie otworzyliśmy i nie krzyczeliście nic do mnie, że zapomniałam o którymś kalendarzu. Dzisiaj otwieramy dwie zatem. W dziesiątce mamy zieloną energię. Zielona herbata, marchewka, kardomon, żeńszeń oraz ziołowe akcenty mniszka lekarskiego i rumianku rzymskiego. Brzmi to naprawdę mega interesująco. I jedenasteczka dzisiejsza, Bora Bora. To jest susz owocowy na bazie hibiskusa z dodatkiem papai, jabłek, porzeczek, rodzynek, truskawek i malin. Całość ubogacają płatki bławatka. To chyba będzie mój faworyt. Jedenastka w kinderku to jest coś dużego. Z której strony się ciebie, koleżko, otwiera? Z tej? Znowu coś popsuje. O, od góry. I mamy znowu Hanutę mini. Hanuta mini od razu wrzucamy do naszego pudełka rozdaniowego. No, otwieranie kalendarza na tym łóżku czerwonym od razu lepiej wygląda. No kurczę, czuć święta, kochani. Szukamy jedenastki. Halo, gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Oj, on mi się sypie, ten kalendarz, tam mówię wam, co to za robota. A bo ja mam takie paluchy jakieś. No i w jedenastce była Choina, znowu Andor sezon drugi, Disney+. Nie wiem, czy oglądaliście Andor, jeżeli tak, to dajcie znać, czy warto. No i z parapetu zniknęły nam lampki, bo stroiłyśmy z dziewczynami ten domek dla myszek i tam potrzebowałam dwóch par, bo mi nie objęły jedne, więc dzisiaj jest bez lampeczek, ale weźmiemy to, o, to jest coś ciężkiego. Szybko wybrałam, bez zastanowienia. Coś słodkiego tu będzie, czy mi się wydaje? Nie. A może? W danym roku płakałaś, że nie dostałaś kubka, oto jestem. No tak, ja słuchajcie, w zeszłym roku, jak robiliśmy kalendarz adwentowy, to ja sobie celowo nie kupiłam żadnego kubka świątecznego, bo mówię, a w kalendarzu pewnie dostanę 3 od 3 dziewczyn po jednym. Nie dostałam żadnego i żałowałam, bo ja kocham kubki i teraz w ogóle myślę, że powinnam sobie chyba kupić taką świąteczną filiżankę, typowo filiżankę na kawę, bo takiej nie mam. A dla zbieracza kubków to jest, wiecie, must have. Zobaczymy, jaki kubeczek tu jest.
Taram! Ale ładny. W reniferki. No takiego nie mam, będzie mi pasował do tych mniejszych, które też dostałam od tej siostry właśnie. Super, dziękuję. Ja tutaj pakuję nasze rozdaniowe paczki. Dziewczyny, które zostały wylosowane pod vlogiem numer 7. Proszę jeszcze o wiadomość, bo dostałam dosłownie 3 adresy tylko, chyba, albo 4 z 6. A chciałabym już nadać paczki. Myślę, że jutro albo pojutrze już puszczę te adresy, które mam, a na resztę będę czekać. Jeszcze będę odznaczać pod kolejnymi filmami. I wiecie co, w tych paczkach będzie po prostu taki miszmasz. Co mi się zmieści w zależności od pudełka. Będę wrzucać coś słodkiego, jakiś kremik tu się znalazł, mam jeszcze taką kawkę. Dorzuciłam też te świeczki. No i wiecie, i tak po prostu z tego pudła, co mi się wylosuje, to będę wrzucać, żeby każdy był zadowolony i mógł sobie przetestować jakieś fajne rzeczy. Ten mały bączek niestety zmęczył się robieniem <laughs> obiadu z mamą. No i mi dziecko usnęło. A już o tej porze nie powinno być drzemeczki. Tak, Franuś? Frania? No, chyba jej nie obudzę. <laughs> Ale jaki ma fajny klimacik do spania. Sama bym się tu przespała. Filmami często mnie pytacie, jak ja kręcę swoje włosy, więc dzisiaj stwierdziłam, że jest dobry moment, żeby Wam pokazać. Zobaczcie, ja mam wysuszone moje włosy, które naturalnie chcą się kręcić, więc jest to jeden wielki puch. A ja robię te loki, słuchajcie, od razu po umyciu, świeże włosy, wysuszone. Dałam na nie trochę tylko olejku i robię je na prostownicę, więc przeciągam sobie takie pasmo trochę od góry, żeby one się trochę przygładziły. I teraz wywijamy w zewnętrzną stronę, o tak, i przeciągamy do samego dołu. Voila! Zobaczcie, jaki piękny loczek wyszedł. One się troszeczkę jeszcze rozprostują, a później Wam jeszcze pokażę, jak ja w nich śpię, żeby właśnie taki ładny efekt został i żeby one rano nie były takie, wiecie, jednym wielkim puchem. O, zobaczcie, przeciągam dwa razy od góry. A tu złapałam loka, ale to nic. Wykręcam raz do zewnątrz i do samego dołu. O, proszę bardzo, jakie loczki się robią. No, to ja zrobię resztę głowy i pokażę Wam jeszcze, jak robię tutaj przy grzywce i drugą stronę. Z tej strony mam gotowe i teraz słuchajcie, z tej drugiej strony dokładnie jest taka sama zasada, tylko odkręcamy do zewnątrz w tamtą stronę, żeby one, wiecie, odchodziły od twarzy, a nie zwijały się w stronę twarzy. O, sobie tutaj w podglądzie patrzę, jak to wygląda. O, i zobaczcie, raz wystarczy obrócić i przeciągamy do dołu. Siup.
Proszę. I lok gotowy. Róbmy jeszcze jednego dla sprawdzenia, czy ten sposób na pewno <laughs> działa. Ale robię tak od lat. I ja wiecie co, mam naturalnie kręcone włosy swoje i nie podoba mi się ten efekt, jak one są od samej nasady skręcone, a jak są takie, wiecie, przylizane trochę tutaj, a taka fala się robi odtąd, to już dla mnie jest ok. O, zobaczcie. A ten się trochę nie dokręcił. Jak wam się trochę nie dokręci, to łapiemy w tym miejscu i przeciągamy też. Nie trzeba owijać 10 tysięcy razy, wystarczy raz i ciągniemy prostownicą. O, zobaczcie. Raz przekręcam i ciągnę prostownicą do dołu. A gdyby końcówka się nie wykręciła, zaraz zobaczymy, czy się wykręci. Tutaj się akurat ładnie wykręciła. O, jak się nie wykręci końcówka, to po prostu dół sobie, wiecie, dokręcacie i jest. Zaraz wrócę z całością. Taram! I tak te włosy wyglądają po nakręceniu. Zobaczcie, delikatne są te fale. One jutro jeszcze będą takie, wiecie, trochę bardziej, ale wystarczy, o, tak sobie zrobić. I mamy taką większą objętość. I teraz pokażę Wam, jak je związuję na noc, żeby one się nie odgniotły. Tylko nie wiem, czy to będzie widać. Będzie chyba. Ok. I to jest po prostu taki, wiecie, taki koczek, zwinięty ślimak i na dwa razy gumką i niech to się tak trzyma. Jutro rano rozpuścimy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale jestem pewna, że fajnie, bo robię tak od kilku lat i mi się to sprawdza. Moja kolekcja kubków świątecznych na ten moment prezentuje się tak. Te dostałam gratis w Homely do jakichś zakupów. To są te do kawki, które mi kupiła siostra w zeszłym roku. Ten mam z kalendarza adwentowego 2 lata temu. W tych pijemy codziennie herbatkę. Ten dostałam dzisiaj. I te są z Agata Meble, ale te muszę dać mojej siostrze, bo jej się stłukły, a mi tak właściwie w sumie nie pasują, więc mogę jej oddać. No i nie byłabym sobą, jakbym nie zamówiła nowych. Mamy 4 sztuki nowych kubków. No, pokażę, zobaczcie. Takie klasyczne bardzo mi się spodobały i myślę, że na kawę też będą idealne. Mamy dwa w takim wzorze i dwa w takim wzorze z taką delikatną czerwoną lamówką. Dobra, to te nowe umyję, poukładam je w szufladę i już jutro będzie pita kawka w nowych kubeczkach. To jest moja szuflada z kubkami. Nawet przydałoby jej się trochę zrobić tutaj porządku. Myślę, że tak muchomora wywalimy już do jesiennych rzeczy odstawiam. I co? I mam tutaj takie szklanki dynie. Też są jesienne, więc też odchodzą na bok.
I mam jeszcze takie filiżanki w kwiatki, a to w ogóle z wiosny. To też wrzucę je sobie o tam na górę do tej półki i wyłowimy je na wiosnę. No dobra, i gotowe. Tak słuchajcie, powoli, powoli, powoli i my sobie tutaj na tym vlogmasie ogarniemy moje zaległości. Szuflada z kubkami uporządkowana. Mam nadzieję, że mój mąż będzie pamiętał, żeby serwować kawę teraz w tych świątecznych, chociaż zakładam się o stówę, że będzie sięgał i tak po te klasyczne, których <laughs> używamy na co dzień. Dobra, to ja losuję kubek ten, robię herbatę i siadam do montażu.